Dwa stawy o powierzchni trzech hektarów we wsi Mościsko to miejsce rekreacji dla całych rodzin. Od niedawna zbiornikami wody zarządza Stowarzyszenie Rozwoju i Promocji Wsi Przystań Mościsko. Organizacja pozyskała fundusze, które pozwoliły zarybić stawy oraz postawić w ich pobliżu ławki i pomosty.
Wędkują u nas całe rodziny, rekreacyjnie oczywiście. Są tutaj imprezy plenerowe. Jest to bardzo zaciszne i przyjemne miejsce, gdzie chętnie nasi mieszkańcy odpoczywają.
Stowarzyszenie pozyskało prawie dziesięć tysięcy złotych na zarybienie stawów. Dzięki wpuszczeniu do zbiorników karpi miejsce to przyciąga amatorów wędkarstwa z całego regionu.
Było wpuszczonych czterysta pięćdziesiąt kilogramów karpia, średnia waga około dwóch kilogramów, czyli gdzieś w granicach dwustu sztuk w miesiącu sierpniu zostało wpuszczonych ryb. Po okresie kwarantanny trzech tygodni staw został udostępniony dla wędkarzy i przez całe lato, końcówka i jesień ryby brały dobrze. Praktycznie nie było przyjazdu, żeby ktoś nie był zadowolony i nie złapał sobie karpia w granicach czterdzieści centymetrów, około półtora do dwóch kilogramów.
Fundusze pozyskane z Rady Sołeckiej oraz organizacji pozarządowych pozwoliły na zagospodarowanie tego miejsca. Postawiono ławki oraz stoły, które służą mieszkańcom wsi i turystom. Zbudowano również pomosty, które wykorzystywane są przez wędkarzy. Dzięki zaangażowaniu mieszkańców udało się położyć także kostkę na terenie przyległego do zbiorników pola. Utwardzony grunt wykorzystywany jest podczas licznych imprez i pikników. Mieszkańcy angażują się również w opiekę nad tym miejscem.
Mamy taką osobę, która tego pilnuje często. Mamy panią, panią Krzyżak, która społecznie tutaj sprząta. Codziennie rano jest więc posprzątane. Gro osób się angażuje. Angażuje się naprawdę dużo mieszkańców, nie tylko w odwiedzanie tego stawu, ale również o, o to, żeby był wykoszony, o to, żeby były przycięte krzewy, o to, żeby to pięknie wyglądało.
Stawy w Mościsku służą zarówno mieszkańcom, jak i osobom przyjeżdżającym z całego regionu. W ciepłe dni na miejsce zjeżdżają się całe rodziny.